Serdecznie witam na kanale matspot. Dzisiaj będziemy robić kolejne zadanie z ciągów arytmetycznych. Zadanie 31 za 2 punkty. W ciągu arytmetycznym AN określonym dla n większego równego 1 dane są wyraz A1 równa się 8 i suma trzech początkowych wyrazów tego ciągu S3 równa się 33. Oblicz różnicę A16 minus A13. Do tego na pewno nam się przyda wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. I zaczniemy sobie od tego kawałka. S3 to jest inaczej A1 plus A2 plus A3. A1 to my znamy. Teraz rozpiszemy sobie, ile to będzie A2 i ile to będzie A3. Korzystając z tego wzoru i wstawiając tutaj zamiast tego n i zamiast tego n dwójkę, dostaniemy takie coś. No a 2 minus 1 to jest 1, czyli to po prostu będzie r. I tutaj jeszcze możemy w miejsce tego A1 wstawić tą ósemkę, bo wiemy, że A1 jest 8. Dostajemy, że A2 to będzie 8 dodać R. Tak samo rozpiszemy sobie A3. Czy tutaj w nawiasie ma być n minus 1, a skoro liczymy A3, to tutaj będzie 3 minus 1. I z tego tutaj dostaniemy 2r. Tak samo jak wcześniej, zamiast A1 wstawiamy sobie ósemkę. Dostajemy 8 plus 2r. Tyle jest równe A2 i tyle jest równe A3. Mamy to rozpisane. No to teraz skorzystajmy z tej równości tutaj. Wiemy, że S3 równa się 33, to znaczy, że A1 plus A2 i plus A3 równa się 33. No i wstawiamy dalej to, co mamy. Zamiast tego A1 dajemy ósemkę, bo to wiemy z treści zadania. Przed chwilą rozpisaliśmy sobie, co można wstawić zamiast A2. Możemy tutaj dać 8 dodać R, a zamiast tego A3 możemy dać 8 dodać 2R. I to się równa 33. Tutaj może zredukujemy sobie ósemki. 8 i 8 i 8 to jest 24. To R i to 2R też mi się zredukuje, z tego jest 3R i razem to jest 33. Przeniosę 24 na drugą stronę, oczywiście zmieniając znak. Po odjęciu wychodzi tutaj dziewiątka, a po podzieleniu przez 3 wychodzi, że R równa się 3. No i w ciągach arytmetycznych, jeżeli się obliczy różnicę ciągu R, to jest bardzo ważna rzecz. No i my to właśnie mamy. To teraz przechodzimy do drugiej części zadania. Mamy obliczyć A16 minus A12. Korzystając z naszego wzoru tego tutaj, rozpiszemy sobie, ile to jest A16. A16 to będzie A1. W nawiasie było n-1 we wzorze, my dajemy 16 minus 1, bo liczymy 16 wyraz ciągu i razy r tutaj.
To będzie A1 dodać 15 razy R. No i my przecież wiemy, ile to jest A1. A1 to jest 8. I wiemy też już, ile to jest R. Zamiast R możemy sobie wstawić trójkę. No i tutaj najpierw trzeba pomnożyć, to będzie 45. Teraz jeszcze dodamy ósemkę, to wyjdzie nam 53. Tyle jest równy wyraz A16. To samo robimy z wyrazem A13. Korzystamy z tego wzoru. A13 to jest A1. W nawiasie jest n minus 1, ale u nas n staje się trzynastką, więc będzie 13 minus 1 razy r. Czyli to wychodzi A1 plus 12r. No i wykorzystujemy to, co mamy. Mamy A1 równe 8. Dajemy ósemkę, dodać 12 i te 12 mnożymy razy r, a r jest równe 3, czyli razy 3. Mnożenie jest pierwsze w kolejności wykonywania działań. 12 razy 3 to 36 i teraz dopiero dodajemy, wychodzi z tego 44. No i teraz możemy już liczyć tą różnicę, którą kazali nam policzyć. A16 minus A13 to będzie, A16 to było 53, tośmy policzyli. Odjąć A13 to było 44, to też mamy policzone. Odejmujemy i wychodzi nam 9. I ta dziewiątka daje nam 2 punkty na maturze, czyli 4%. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.